Dzień dobry, szczęść Boże. Dzisiaj gościem rozmów Stacji 7 jest ksiądz dr Mariusz Boguszewski, Pomoc Kościołowi w Potrzebie. Szczęść Boże, księże, doktorze.
Szczęść Boże, witam Pana, witam Państwa, wszystkich naszych telewidzów i słuchaczy.
Naszym tematem jest oczywiście pielgrzymka papieża do Iraku. Papież leci do tego azjatyckiego kraju już jutro. Księże Mariuszu, ksiądz wielokrotnie był w Iraku. Do jakiego kraju przyjeżdża papież? Co możemy dzisiaj o nim powiedzieć? Nam Irak trochę kojarzy się jeszcze z interwencją zbrojną amerykańską w 2003 roku, potem państwo islamskie. Jak Irak wygląda dzisiaj?
Myślę, że z takiego chrześcijańskiego punktu widzenia, z punktu widzenia katolika w Polsce, to przede wszystkim musimy sobie powiedzieć, że Irak to też ziemia święta w jakiejś części. To przecież ziemia, skąd Abraham wyruszył z Ur Chaldejskiego, wyruszył do ziemi obiecanej. Ale to też ziemia właśnie męczenników, ziemia współczesnych chrześcijan, którzy są prześladowani, którzy cały czas, i pamiętajmy o tym, cierpią, chociażby z tego tytułu, że są konsekwencje tych najbardziej krwawych prześladowań, które tam były jeszcze kilka lat temu, jako konsekwencja tej tak zwanej arabskiej wiosny, ale też nie tylko konsekwencje, tam codziennie zabijani są ludzie, codziennie są wybuchy, codziennie są naloty, codziennie ludzie są sprzedawani na targowiskach. To jest też bardzo takie przykre, że dzisiaj w XXI wieku tam takie fakty mają miejsce bez przerwy. Ale nie tylko chrześcijanie są tam prześladowani, są tam też jezydzi i inne grupy religijne, etniczne, które cierpią. No przede wszystkim mówimy o chrześcijanach, bo chrześcijan zginęło najwięcej póki co. To, co się tam wydarzyło w ostatnich latach, nazwane jest ludobójstwem przez Parlament Europejski i przez ONZ, a więc to taki krok jakiś tam na pewno w normalizacji tamtejszych stosunków, no ale na pewno dzisiejszy Irak to też kraj, który potrzebuje po prostu pomocy humanitarnej i też pomocy, myślę, jakiejś takiej rozwojowej ogólnej, bo te zniszczenia są bardzo, bardzo dotkliwe i sam na pewno się nie podniesie.
Czy można powiedzieć, że papież jedzie do kościoła męczenników?
Absolutnie tak. Papież jedzie do kościoła męczenników i przede wszystkim jedzie na peryferię, bo jedzie do zaledwie 200 może tysięcy chrześcijan, którzy tam zostali. Takie mamy dane najnowsze w ramach przygotowania do tej pielgrzymki. Zrobiliśmy dość taki szczegółowy research i wyszło nam, że około 200 tysięcy chrześcijan tam pozostało. Przypomnijmy, że jeszcze kilkanaście lat temu tam było ich 1,5 miliona, a wcześniej to w ogóle był bardzo stary, piękny kościół chaldejski i w ogóle inne kościoły, które tam ciągle działają, które wysyłały duszpasterzy, misjonarzy na cały świat. A więc jest to obecnie kraj na pewno mocno krwawiący, ziemia, która dzisiaj cierpi, która krwawi i ludzie, którzy są współczesnymi męczennikami, myślę, że są dla nas jakimś takim wzorem do naśladowania.
Tak, bo jeżeli myślimy chrześcijanie w Iraku, to te wyznania chrześcijańskie są różne. Jest kościół chaldejski, jest kościół syryjski, jest też kościół łaciński. Czym charakteryzują i czym różnią się te kościoły od siebie?
No, dominującym tam jest ryt chaldejski, to jest stary kościół wschodu, który tam rezyduje patriarcha, obecnie kardynał Sako w Bagdadzie. I są to po prostu kościoły wschodnie, właśnie ten syro-katolicki, są też ortodoksi, prawosławni, ale są właśnie i łacinnicy, jest ich tam niewielu, ale są. No, są to stare kościoły, tak jak powiedziałem już wschodnie, które mają swoją tradycję, swoją liturgię, swoją obrzędowość. No, bardzo często w tych kościołach wschodnich to może być taką ciekawostką jest to, że księża nie zachowują tam celibatu, nie ma tam tej tradycji. No i oczywiście mają też inną formę przeżywania liturgii, mają też swój kalendarz. On u Chaldejczyków jest dość podobny do łacińskiego i też liturgia jest bardzo podobna do łacińskiej. No na pewno bardzo inaczej różni się tu mocno od liturgii łacińskiej, na przykład liturgia melchicka kościoła grekokatolickiego. Natomiast Chaldejczycy używają na przykład kap, takich jak my używamy do nabożeństw, zamiast ornatów. Na przykład to jest taka różnica.
Wspominał ksiądz, że jednym z punktów pielgrzymki papieża Franciszka będzie wizyta na równinie Ur, tam skąd według legendy Abraham wyruszył. Jakie znaczenie to miejsce właśnie ma dla korzeni chrześcijaństwa i innych religii?
Papież tak naprawdę będzie w takich dwóch zasadniczych miejscach. Pierwszy to jest Bagdad, oczywiście stolica dzisiejszego Iraku, i potem Dolina Niniwy, czyli Mosul, Erbil, Karakosz. To są miejsca, gdzie mieszka najwięcej chrześcijan, gdzie dokonywały się właśnie te morderstwa, mordy. Do tej pory zresztą żyją tam chrześcijanie, bardzo rozproszeni. I no, ma to takie znaczenie, że przede wszystkim historycznie papież chce pokazać, że właśnie tam rozpoczęła się pielgrzymka wiary. Pamiętajmy, że Abraham jest prorokiem bardzo znaczącym nie tylko dla chrześcijan, ale i dla Żydów i dla muzułmanów. A więc no, absolutny jest to początek chrześcijaństwa. Myślę, że warto też wspomnieć, że w 1999 roku bardzo mocno chciał pojechać tam Jan Paweł II. Nie było mu to dane z racji politycznych, z racji też bezpieczeństwa. A więc Jest to pewnego rodzaju kontynuacja tego, co Jan Paweł II chciał tam właśnie pokazać poprzez obecność w Iraku. No ale dla nas to absolutne przypomnienie przede wszystkim początku wiary Abrahama, przypomnienie też miejsca może pielgrzymkowego. To, co mówią nam dzisiejsi biskupi tamtejsi, jak mamy teraz kontakt z tamtejszymi chrześcijanami, to oni bardzo by chcieli, żeby właśnie ludzie, tak jak jeżdżą do Jerozolimy, do Betlejem, do Nazaretu, chcieli właśnie, mogli przede wszystkim pojechać do Ur Chaldejskiego i też w ogóle do Doliny Niniwy. Ja pamiętam taką historię w jednej miejscowości, kiedy odwiedzałem chrześcijan, tam właśnie zobaczyłem, że są jakieś takie ruiny, miejsce jakby opuszczone. I pytam tamtejszego biskupa, co to jest. A on tak trochę się zaczyna uśmiechać i mówi, tutaj urodził się prorok. Był to chyba Nahum albo któryś z tych mniejszych proroków. No, po prostu miejsce takie zapomniane, bo oni nie, wtedy akurat, kiedy ja tam byłem, nie mogli tego chrześcijanie odnawiać, bo to było kojarzone z judaizmem, a wiemy, że Irak to kraj muzułmański. No a więc chrześcijanie po prostu to pielęgnowali tak jak mogli, dbali o to miejsce, no a więc gdzie się, że tak powiem, tam nie spojrzy, to nie tylko widzimy historię, Ziemię Świętą i obecność tamtejszego kościoła od 2000 lat praktycznie na tamtych terenach, ale też widzimy właśnie tę krew męczenników, a więc to o tyle też jest dla nas ważne, że po prostu widzimy współczesne męczeństwo, które jest posiewem nowych chrześcijan, tak jak mówimy w Kościele. I w związku z tym mamy wielkie nadzieję, że to męczeństwo nigdy nie pójdzie w zapomnienie, że po prostu będzie wyrastać z tego męczeństwa to, co jest dzisiaj dla nas, jako dla chrześcijan, bardzo potrzebne, czyli pokój po prostu, co jest wartością, która pewnie się tam pojawi również i w modlitwach, i w przesłaniu.
Jakie znaczenie może mieć ta pielgrzymka dla polityki, dla areny międzynarodowej? Jak wizyta papieża Franciszka w Iraku może zostać odebrana na całym świecie?
No, przede wszystkim trzeba się modlić o to, żeby była to bezpieczna pielgrzymka, bo wiemy, że papież jedzie do bardzo niebezpiecznego kraju. Myślę, że jednego z najniebezpieczniejszych na świecie. Na pewno z punktu widzenia obecności chrześcijan tak jest. Jest to jeden z najbardziej zapalnych krajów świata. Natomiast to znaczenie jest absolutnie bardzo symboliczne, ale nie tylko. No, symbolika jest taka, o czym mówiliśmy już o tym początku wiary, o wsparciu prześladowanych chrześcijan, o wsparciu w ogóle wszystkich ludzi, którzy tam cierpią. Bardzo małej wspólnoty, to niecałe nawet 0,5% mieszkańców to są chrześcijanie, ale też pewnie spotka się przecież z Sistinim, z Sistim, tym przywódcą, prawda, szyickim, który jest muzułmaninem i na pewno też pokaże papież swoją solidarność z cierpiącymi muzułmanami.
Tak.
Absolutnie tak, bo tacy też są. Natomiast z takiego właśnie politycznego, społecznego punktu widzenia, no to jest to zwrócenie uwagi przede wszystkim na potrzebę pokoju, na to, że nie można wykorzystywać tam tego kraju, żeby te interesy tam, jeżeli się spotykają, no bo podstawą, bazą jest ropa też, prawda, i pewnie inne jakieś tam dobra, które tam są, no, muszą spotykać się nie tylko na bazie interesów, ale przede wszystkim na godności ludzkiej, na podmiotowości człowieka, na zauważeniu, że człowiek właśnie tam też tam żyje. Ja pamiętam jakieś takie spotkanie w Krakowie właśnie z biskupem tym chaldejskim z Iraku, kiedy na jednym z kongresów, kiedy go dziennikarz zapytał, co byście dzisiaj potrzebowali, a on mówi, no nic od was nie potrzebujemy, potrzebujemy tylko pokoju. I w końcu taki trochę nawet poddenerwowany mówi, zabierzcie sobie tę ropę i dajcie nam spokój. A więc to było bardzo mocne przesłanie, bardzo mocne słowa, które no, pokazują przede wszystkim zmęczenie tamtejszych ludzi i to, że nie może być tak, żeby ludzie jedni drugich wykorzystują, zabijają, prześladują, męczą z racji na religię, na odmienność, ale też z racji na interesy.
Pielgrzymka też odbędzie się w czasie specyficznym, bo to czas pandemii, to jest pierwsza papieska pielgrzymka od 2019 roku. Jak ksiądz myśli, jak ta pielgrzymka będzie wyglądać też pod tym kątem? Czy papież będzie się spotykał z dużymi tłumami? Z tego, co widzimy dzisiaj, jeśli chodzi o plan pielgrzymki, to jedyna taka duża celebracja jest szykowana na stadionie w Irbilu, natomiast wszystkie pozostałe spotkania będą takie bardziej kameralne. Jak ksiądz myśli, jak ta pielgrzymka też przez Irakijczyków może zostać odbierana i jak oni sami będą ją przeżywać?
Oczywiście chrześcijanie bardzo się cieszą i no, też mamy bardzo wiele przypadków zachorowania. Doszła do nas informacja, że już nuncjusz jest zakażony koronawirusem, a więc no, na pewno te warunki sanitarne tam muszą być bardzo mocno zachowywane, natomiast no, wiemy, że jest to Bliski Wschód. Ten chaos, który tam był przed wirusem, już teraz <laughs> nawet nie mogę sobie wyobrazić, jak to się tam będzie odbywać. Natomiast no, na pewno wszystkie możliwe starania są tam dołożone, tym bardziej, że takie mamy zapewnienie nie tylko przesłania z Watykanu, z komunikatów, które przychodzą z biura prasowego watykańskiego, ale też i z patriarchatu, od patriarchy Sako i od arcybiskupa Bashara Wardy z Erbilu, którzy mówią, że po prostu no, będą to ograniczone spotkania, nie będzie tam na pewno tłumów, na pewno, ale też chyba nie o to chodzi, żeby były tłumy. Też papież nie po to jedzie, żeby tam przecież zwiększyć liczbę zarażonych, ale po to, żeby przede wszystkim tych ludzi umocnić. I myślę, że najważniejsze, to co zawsze, kiedy papież przyjeżdża, to jest to, że on po prostu tam jest, że on staje na tamtej ziemi, że on się tam modli. Pewnie chrześcijanie chcieliby spotkać papieża, go tam zobaczyć, no jest to w ogóle historyczne wydarzenie i bardzo ważne i bardzo potrzebne. Natomiast ci, którzy wyjechali stamtąd, też mamy takie przesłania, doniesienia medialne, nie mogą tam pojechać, chociażby to też już o czymś świadczy, jest takim pragnieniem pewnie no, śledzenia, co tam się będzie wydarzać i na pewno medialnie też no, bardzo czekamy na dobre relacje stamtąd, na potrzebę i wszyscy będziemy oglądać, co się tam wydarzy i w jaki sposób te spotkania się tam będą odbywać, ale na pewno będzie tam dużo ciszy, na pewno będzie tam dużo symboliki, Na pewno tam będzie dużo takich momentów właśnie, no, pewnie wyciskających łzy. No, nie wyobrażam sobie, żeby było inaczej, kiedy papież stanie w Mosulu. Piękne miasto zniszczone, te kościoły, te domy w ogóle chrześcijańskie, które są tam no, zburzone, ci ludzie. Właściwie każda rodzina ma jakiegoś męczennika. Każda rodzina ma jakiegoś człowieka, który został zabity, bądź zgwałcony, bądź po prostu no, poraniony. A więc no, to na pewno będzie to pielgrzymka wielkich, wielkich emocji.
Pomoc Kościołowi w Potrzebie od wielu lat jest tam obecna na miejscu w Iraku. Jakby mógł ksiądz powiedzieć, jak wygląda ta pomoc, która tam jest skierowana właśnie do Iraku?
No oczywiście my jesteśmy tam obecni od samego początku tego konfliktu i bardzo dużo inwestujemy w tamtejszych ludzi. Przede wszystkim, żeby pokazać, że jest to ziemia święta, że jest to zachowanie obecności chrześcijan, że jeżeli ich tam zabraknie, no to podcinamy tak naprawdę gałąź tożsamości chrześcijańskiej, na której sami siedzimy. A więc to jest w naszym interesie, żeby oni tam pozostali. Oczywiście wielu z nich wyjechało, wielu z nich zostało no, zlikwidowanych i nie ma. Ale to, co robimy przede wszystkim, to taka pomoc teraz, najnowsza, to odbudowa domów. Bo chrześcijanie, kiedy im odbudujemy te mieszkania, domy, to tam zechcą powrócić. My mamy z takich pod naszą opieką jakoś zdiagnozowane 14 tysięcy takich pomieszczeń, domów, mieszkań, które to mają być odbudowane przez naszą organizację, bądź też z nami współpracujące. Mniej więcej połowa już została odnowionych tych mieszkań, tych domów. No ale oczywiście też pamiętajmy o edukacji, pamiętajmy o uchodźcach, którzy nie mają gdzie tam mieszkać i trzeba utrzymywać te obozy, które my od samego początku utrzymywaliśmy zawsze i to były obozy po kilkadziesiąt tysięcy ludzi. No, pamiętajmy też o odbudowie kościołów, chociażby biblioteka piękna, dominikańska i te dzieła historyczne, które tam są, dzieła sztuki, które tam były. To wszystko wymaga wielkiego zachowania, jakiejś opieki, no i też dialog międzyreligijny. To, co nasza organizacja wspiera, to też działania pastoralne, działania duszpasterskie, wspomaganie biskupów, księży duchownych tamtejszych sióstr, siostry zakonne, żeby oni mogli też właśnie współpracować w tym dialogu. Mamy też tam tworzący się uniwersytet w Erbilu chociażby, który też ma taką funkcję spełniać budowania tego dialogu na punkcie nauki, ale mamy też szpitale, które tam wspomagamy, a więc przestrzeni pomocy tam jest bardzo dużo. Pamiętajmy też o chrześcijanach irackich jako o ludziach na bardzo wysokim poziomie żyjących. To są ludzie z godnością, to są ludzie, którzy mają swoją taką bardzo piękną, no właśnie godność, powtórzę się tutaj, bo oni, no żeby im pomóc, to trzeba uważać, żeby ich nie obrazić. No to są ludzie, którzy byli do tej pory bardzo najczęściej zamożnymi ludźmi. To trzeba też powiedzieć wprost, że chrześcijaństwo tam właśnie w Iraku szczególnie pokazało, że żyjąc według Ewangelii, stosując się do dekalogu, można osiągnąć wysoki status społeczny. To ludzie, którzy znają kilka języków, z racji na to, że nie wiadomo kiedy będą gdzie wypędzeni, ale też pewnie z racji na rozwój.
To są ludzie, którzy najczęściej zajmowali bardzo wysokie stanowiska, profesorowie na uczelniach, w szpitalach, czy też inne jakieś takie wysokie stanowiska, to bardzo często należały do chrześcijan. A więc żeby dzisiaj takim ludziom pomóc, no to trzeba naprawdę dużo takiej wrażliwości i delikatności, żeby ich po prostu nie urazić. Stąd pomoc nasza jako Papieskiego Stowarzyszenia Pomoc Kościołowi w Potrzebie skoncentrowana jest właśnie na pomocy takiej pastoralnej, duszpasterskiej. Traktujemy też te domy właśnie jako takie świątynie rodzinne, bo obecność chrześcijan tam wiąże się przede wszystkim z przetrwaniem. Są to żywe kamienie, są to ludzie, którzy kontynuują obecność apostołów i też chrześcijaństwa.
Będziemy z uwagą śledzić doniesienia z Iraku. Dziękuję bardzo za rozmowę. Naszym gościem był ksiądz dr Mariusz Boguszewski, Pomoc Kościołowi w Potrzebie. Dziękuję bardzo księżu za rozmowę i na relacje właśnie z Iraku zapraszamy oczywiście na stację 7. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję panu redaktorowi i wszystkim naszym słuchaczom i Stacji 7, że podejmuje ten temat i oczywiście zapraszam, żebyśmy nie zapomnieli, ale zawsze byli głosem tych, którzy głosu nie mają, którzy płaczą, którzy po prostu potrzebują naszego wsparcia.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.